Karsten Warholm na ósmym torze. W tym sezonie czterdzieści sześć siedemdziesiąt, ale za Raiem Benjaminem w finale olimpijskim w Paryżu nie był w stanie nadążyć. Warholm, ten, można powiedzieć, chłopak z ogniem w butach, bo zawodnik nieobdarzony nadzwyczajnymi warunkami fizycznymi, ale ogromna moc biegowa. I teraz już biorąc pod uwagę wyrównanie, on pierwszy atakuje poszczególne płotki.
Cały czas ten rytm trzynastokrokowy między płotkami, więc atakuje tę tą swoją dobrą nogą atakującą. E, cały czas lewa noga. No teraz, żeby te ostatnie rozstawy wytrzymał. Jest kolejna trzynastka między płotkami. Wyciąga te kroki mocno Warholm. Kolejna trzynastka. Jest z przodu. Teraz zrobił nieco, ale też obrona.
Patrzmy, bo Dicko się zbliża. Warholm ten rekord oczywiście ustanawia i to sprowadza go poniżej czterdziestu siedmiu sekund, ale bieg Francuza Clementa Dicko też jest wart zauważenia. Francuz zbliżył się tu na pewno do swojego rekordu życiowego. On wynosi czterdzieści siedem sześćdziesiąt dziewięć, Warholm czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt pięć, więc zakładam, że Dicko mógł nawet zbliżyć się do rekordu Francji, wynoszącego czterdzieści siedem trzydzieści siedem.